W dzisiejszym materiale poznacie team młodzieżowca ARGED Malesy Ostrów.
Pomaga mi Konrad Świgulski, jest u mnie od tego sezonu. Nie mam co narzekać na razie na niego. Zobaczymy, też jest początek sezonu, na razie przykłada się do tej pracy i widać, że, że chce pomagać jak najwięcej. Ja też nie idę sobie do domu, nie zostawiam go sam z tym wszystkim, tylko siedzę z nim do końca. Myjemy razem, składamy, robimy koła i dopiero jak mamy wszystko skończone, to jedziemy razem do domu.
Przed zawodami szczególnie musimy najpierw umyć motory, potem wszystko poskładać. No i jak już mamy motory w parkingu, to przemywamy li- linki i tak dalej. Zakładamy zębatki, nie zębatki. Po zawodach myjemy od razu i składamy.
Na zawodach jest Patryk, jest też Mateusz, więc yy, jakby większy problem jest po zawodach, żeby gdzieś to w nocy pomyśl na następne zawody niż na samych zawodach, bo wiadomo, że na samych zawodach tych osób jest naprawdę bardzo sporo i też nie zawsze jest tyle pracy, co gdzieś tam po meczu. Konrad tutaj przychodził, próbował kiedyś swoich sił w szkółce. Yy, niedawno zrezygnował właśnie i stwierdził, że, że chce mi pomóc. Ja to oczywiście zaakceptowałem i powiedziałem, że nie ma sprawy.
Do, do klubu trafiłem przez szkółkę, zapisałem się trzy lata temu, a do Kuby trafiłem na początku tego sezonu. Wolę siedzieć tu na stadionie i coś robić przy motorach, niż siedzieć w domu i się nudzić. Podstaw mechanika to się nauczyłem na pewno w szkółce dużo, <clears throat> jak sam jeździłem. No i w tamtym roku byłem też u <clears throat> Jakuba Poczty i też się dużo nauczyłem przez to.
Zawsze uzgadniamy gdzieś zmianę przełożeń i z trenerem, i, i z Patrykiem i razem gdzieś tam wyciągamy wnioski i próbujemy. Na zawody jeździmy wszyscy, jak jedziemy w czwórkę, to jedziemy na dwa busy, jedzie Patryk, Mateusz, jeden trener, drugi trener, jedzie Konrad i też chłopacy yy, innych zawodników od nas, więc zawsze jest nas dużo. Na zawody jeździmy <laughs> naprawdę autobusami.
Myślę, że przed zawodami nieraz się zaczyna stresować, ale tak to w trakcie zawodów jest takim zawodnikiem bardziej spokojnym.
Pamiętajcie, żeby obserwować kanał P G E Ekstraligi oraz wszystkie social media najlepszej ligi na świecie.